Tak jak obiecywaliśmy, spotykamy się na małym instruktażu dla młodych adeptów wędkarstwa. Kolega Wojtek pokaże tutaj, jak zmontować przypon z fluorokarbonu, jak dozbroić przynętę, choćby taką dużą jak, jak te heringi tutaj szczupakowe. Jakich narzędzi używamy, jakich materiałów. A młodzi słuchają, jak czegoś nie wiedzą, zadają pytania, ale mądre. Dobrze?
Ja tutaj już wyprzedzam Romka, nie z fluorokarbonu, chociaż można, bo jest to materiał odporny na zęby szczupaka, tak. Natomiast ja używam wyłącznie od kilku lat regeneratora. Z dwóch powodów. Po pierwsze, on jest bardziej miękki, mogę go zawiązać, nie zawsze muszę go zaciskać tulejką. Czasem brakuje mi tych przyponów, gdzieś jestem na łodzi, na, na łowisku. Mogę to po prostu zawiązać do, do, do agrafki. I druga rzecz, mogę używać mniejszej średnicy, dalej mając gwarancję, że to po prostu nie strzeli. zero osiemdziesiąt jeden, uwierzcie mi, to już jest tysiące szczupaków od tych pięciu lat, kiedy regenerator się pojawił, ani jednej obcinki. Czasem zdarza się, że szczupak gdzieś to tam delikatnie przerysuje, odcinam wtedy te dwa centymetry i przypon używam dalej. Natomiast zdarzało mi się, że na jeden przypon naprawdę łowiłem dwa sezony. Jak zima jest sroga, nie wyjeżdżam gdzieś na, na ryby, robię sobie tych przyponów taki zapas, pakuję w woreczki i mam je nawet na kilka sezonów. Polecam Wam to, bo możecie oczywiście kupować jakieś tak gotowce, natomiast no, no właśnie, to jest fluorokarbon.
I tutaj jest, ale tutaj jest drugi też materiał.
Natomiast mówię, żeby mieć stuprocentową gwarancję, że ten szczupak tego nie zetnie, może inaczej, nie ma stuprocentowej, bo to jest jednak sztuczny materiał. Jak tak.
A zęby szczupaka są jakie są.
Natomiast, no mówię, no nie zdarzyło mi się, regenerator to, to jest taki zespół polimerów, to jest tysiące drobnych włókien, więc mówię, on gdzieś tam może poobcinać, natomiast no, porysować raczej nie jest w stanie tego przeciąć jednym takim człapnięciem, jak właśnie może się zdarzyć przy fluorokarbonie.
Porysować.
I kiedyś też łowiłem na stalki, jakieś tam wolframy, tytany. Natomiast czasem zdarza się, że te szczupaki trzeba łowić na nietypowe przynęty. On stanie w sieczce, łowi, bierze na przykład na jakiejś tam dwucentymetrowej rybce, trzeba łowić delikatną przynętą, albo łowimy na popera, który jest mały, chlapie po powierzchni. Tytanowy, wolframowy przypon po prostu go przytopi, on jest zbyt ciężki. Czasem ten sam przypon, tak, jego widać, jest, nie jest odporny na, przejedziemy przez rośliny, on się robi taką spiralką.
No i go widać przede wszystkim.
Ten regenerator, nawet jeśli gdzieś mi się tutaj załamie, wystarczy tak przejechać po prostu po nodze, on jest znowu wyprostowany.
Nie ma pamięci kształtu w ogóle.
Nie ma pamięci kształtu. No mówię, rewelacyjny materiał, wielu doskonałych łowców szczupaków i to naprawdę na całym świecie przekonało się do tego, bez tego już się nie rusza nad wodę. Co potrzebujemy, żeby zrobić taki przypon? Ja ucinam sobie, to zawsze robię na oko, gdzieś powiedzmy pięćdziesiąt sześćdziesiąt centymetrów yy, takiego materiału.
Do tego ważna rzecz, trzeba pamiętać, że o ile metalowe, jakieś stalowe materiały zaciskamy na tulejkach pojedynczych, tak i fluorokarbon, i regenerator powinno się zaciskać na tych tulejkach podwójnych. Chodzi o to, żeby, ja już Wam to pokażę, bo to lepiej pokazać niż opowiadać. Wyciągam sobie dwie takie tulejki, będą mi potrzebne. Ja używam zawsze, montuję krętlik z racji tego, że często te przynęty albo takie duże mają tendencję do tego, że mogą się obrócić, albo łowię po prostu na jakieś duże blachy obrotowe. To w niczym nie przeszkadza, uwierzcie mi, szczupak naprawdę nie zwraca na to uwagi. Czyli potrzebujemy krętlik, krętlik z agrafką, dwie tulejki. I teraz tak, przewlekam w jedną stronę i właśnie o to chodzi w podwójnej tulejce, żeby nie wracać do tej samej, tylko jeśli założymy po prostu tutaj krętlik, żeby to wróciło, żeby się nie stykały z sobą. To jest bardzo ważne przy tych materiałach typu fluorokarbon, regenerator. Czasem właśnie jak się utnie, robi się taki grzybek. Widzicie? Mimo że tak, gdzieś mi to zjechało.
I nie chce wejść w sybanta.
Yy, można to albo zaciskarką po prostu przelecieć. Chodzi o to, żeby to tylko i wyłącznie zacisnąć, żeby to tam wlazło. Ja to robię zębami.
A dentysta się cieszy.
A dentysta się cieszy, tak. Przekładamy przez drugą tulejkę, żeby wracało. Zawsze sobie zostawiam tutaj taki malutki rożek, on w niczym nie przeszkadza. Zaciskam, żeby ten krętlik mógł swobodnie lecieć. I pamiętajcie, bo to też jest bardzo ważne, jednym płynnym ruchem zaciskamy. To tam słychać, że się zacisnęło. Jest ok.
Kliku.
Dokładnie. Z drugiej strony robię dokładnie to samo, z tym, że zostawiam sobie yy, krętlik z agrafką, który pozwala mi szybko zmieniać przynęty. I także na cążkach mamy kilka takich rowków. Tutaj jest akurat jedna, jedna, jedna taka szczelina, ale bywają cążki z kilkoma takimi do większych i do mniejszych średnic. Tutaj oczywiście robię tą większą średnicą. Zaciskamy raz, a porządnie. Tu niczego nie trzeba poprawiać. Taki przypon jest w stu procentach odporny na zęby szczupaka, niewidoczny, odporny na przejechanie po kamieniach, po roślinach i naprawdę wytrzymuje bardzo, bardzo długo.
Myślę, że równie dobrze s- y, sprawdzi się na sandacza.
Oczywiście ja na sandacze też, tylko że łowię na mniejsze średnice.
Na mniejszej średnicy.
I powiem Wam tak, Przenosi, on jest troszeczkę bardziej miękki, tak jak powiedziałem, niż fluorokarbon, natomiast nic nie traci się na czuciu tego brania. Czyli jeśli wiążemy to do plecionki, to branie jest w dalszym ciągu rewelacyjnie przez sandacza wyczuwane. I ja używam czasem zero pięćdziesiąt średnicy, czasem zero sześćdziesiąt i w dalszym ciągu przyławiając szczupaki ich nie tracę. Nie jest to już gwarancja, bo zdarzało mi się, że po prostu gdzieś ten szczupak to ściął, natomiast bardzo często przyław-, są przyławiane szczupaki przy sandaczach, to są jednak ryby, które zajmują podobne stanowiska. Trzeba jakiś złoty środek znaleźć. No i nie będę stosował stalki, ograniczając sobie ilość brań sandaczy. Ryzykuję, można powiedzieć, natomiast no też bardzo rzadko zdarza się, że jakiś szczupak to, to przetnie. No i Romek pewnie wie, że im mniejszy szczupak, tym prędzej przetnie coś takiego. Mały, taka pięćdziesiątka potrafi, on te ząbki ma jednak bardzo drobne, to jak jest piła, tak.
Tak, to jest żyletka.
Duży szczupak ma duży pysk, duże zęby, te szczeliny też są większe, to potrafi mu wejść między to i tego nie przetnie. Natomiast no jest to taki półśrodek, dla mnie rewelacyjny, bo mogę używać wszelakich przynęt, dalej mieć komfort, że przynęty nie widać i, i, i mam bezpieczeństwo.
Ja używałem do tej pory fluorokarbonu do robienia przyponów, ale obiecuję, że przejdę na regenerator, choćby po to, żeby z ciekawości.
Choćby po to, że możesz zejść ze średnicą, a to czasem ma znaczenie, bo nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale nawet powiedzmy zero przecinek trzy milimetra grubości to już jest ileś tam gramów więcej.
Ze średnicy będzie.
Już ten opad inaczej działa.
Tak.
Szczególnie to widać, jak łowimy w rzece, gdzie nurt po prostu napiera na dużo, na dużo szerszy.
Większa średnica, większy opór.
Tak.
No, zgadza się.
Jak ktoś łowi na muchę czy na spinning w rzece, też to wie, więc można zupełnie inaczej skomponować zestaw, łowiąc takim materiałem przyponowym.
Tak, mniej negatywnego wpływu na prezentację przynęty, że tak powiedzieć. Ba- bardziej naturalnie się ona zachowuje, jeżeli jest mniej sztywny ten, a co się wiąże z niższą średnicą, że jest mniej sztywny. No, obiecuję, że sprawdzę. Ten sobie zatrzymam, jeśli pozwolisz.
Proszę Cię bardzo. <laughs>